Wait, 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 wait. No T V, no phone.
Żadnej telewizji, telefonów?
So you actually like to take a break from civilization?
Chciałeś odpocząć od cywilizacji.
There it is.
Jesteśmy.
This place is incredible.
To miejsce jest niesamowite.
I love it.
Podoba mi się.
Does anybody know what time it is?
Może toast?
Is it? Here's to being single, seeing double, sleeping triple.
Za singli szukających pary, a sypiających trójkami.
You've liked him since you were fourteen.
Podoba ci się, odkąd masz czternaście lat.
Hey. I cheers to that.
Zdrowie.
You guys hear that?
Słyszałaś? Kto tam? Spokojnie. Boję się.
So it just attacked you.
Co to było?
I think we should get the plane ready.
Powinniśmy się zbierać.
What, you want to leave?
Mamy wyjechać?
Plane's drifting away.
Samolot odpłynął.
What? No.
They chewed right through it on purpose.
One to zrobiły celowo.
Oh my God.
O Boże, nie wierzę.
I don't want to see it.
Uciekajcie.
It's like they know we want to leave.
Jakby wiedziały, że chcemy wyjechać.
I don't want to be here anymore.
Nie wypuszczą nas.
Oh my God.
O Boże. Rasa.